Witam wszystkich. Dzisiaj zagłębię się w temat, który może diametralnie zmienić Twoje postrzeganie tego, do czego masz prawo w życiu. Czas, abyśmy przeanalizowali pojęcie, które jest tak często używane – prawa. Przygotujcie się, bo to wyzwanie może zakwestionować niektóre mocno zakorzenione przekonania i być może zmienić sposób, w jaki postrzegasz społeczeństwo, rządy i całe swoje życie. Rzućmy tu hasło bez ogródek: prawa, które tak gorąco twierdzimy, że posiadamy, są w swojej istocie czymś wymyślonym. Tak, wiem, że brzmi to prowokująco, ale posłuchaj mnie. Te idealistyczne konstrukcje są naszymi wynalazkami, to społeczne narracje na kształt folkloru i bajek. Chociaż pojęcie niezbywalnych praw jest urocze, nie uchodzi to poza sferę fikcji. Zanim podniesiesz ręce w proteście, przeanalizujmy to bardziej szczegółowo. Jeśli uważasz, że prawa mają boskie pochodzenie, wchodzimy w niebezpieczną sferę sporu. Argument o prawach nadanych przez Boga jest często schronieniem dla tych, którzy pozbawieni są namacalnego rozumowania. Gdybyśmy otrzymali prawa od istoty niebiańskiej, czy nasze podstawowe potrzeby żywności i schronienia nie byłyby priorytetem, zamiast kontrowersyjnego prawa do noszenia broni? I oto kolejna zagadka: jeśli te prawa są rzeczywiście boskiego pochodzenia, czy nie powinny być spójne i powszechne? A jednak na całym świecie widzimy różne wyliczenia praw. Konstytucja Stanów Zjednoczonych wymienia 10 praw, podczas gdy inne kraje mają ich więcej lub mniej, i niektóre kultury funkcjonują, jakby w ogóle nie miały praw. Więc jaka jest ta chaotyczna przypisanie praw? Przesłanie, które to ma oznaczać? Proponuję, że to bardziej świadczy o ludzkiej interwencji niż o boskiej. To śmierdzi taktykami stosowanymi raz po raz, aby ujarzmić i kontrolować. To znakomita cecha historii ludzkości, nieboskiego przywileju. Ale dla chwili załóżmy, że tak naprawdę masz te tak zwane prawa. Wyzwalam cię na przeprowadzenie małego badania, zacznij od ćwiczenia, które pokaże ulotny charakter tych praw. Zajrzyj do historycznej dokumentacji o obywatelach japońskiego pochodzenia w trakcie roku 1942. Ci ludzie stracili swoje tak zwane niezbywalne prawa, zostali zagonieni do obozów internowania tylko ze względu na swoje pochodzenie, a nie z powodu jakiegoś przestępstwa, które popełnili. To ostre przypomnienie, to, co nazywamy prawami, jest w istocie niczym innym jak przywilejami, które można szybko odebrać. Rok po roku lista tych przywilejów kurczy się, przypominając o ich przemijającej naturze. Co zatem jest podsumowaniem? Albo mamy bezgraniczne prawa, albo nie mamy żadnych. To trudna do przełknięcia pigułka, ale rzeczywistość często taką jest. Nazwij to amerykańskim snem, ale może tak jest nazywany tylko dlatego, że musisz być śpiący, aby naprawdę w niego uwierzyć. Jeśli uważasz, że to, co usłyszałeś, było oświecające i rewolucyjne, upewnij się, że klikniesz przycisk subskrypcji, polubisz ten film i klikniesz dzwoneczek, aby być na bieżąco z treściami, które pomogą Ci spojrzeć na świat z innej perspektywy.
Podczas gdy zagłębiamy się w ten temat, pomyśl, jak to się odnosi do Twojego życia. Jak poruszasz się w społeczeństwie, gdzie prawa są delikatną konstrukcją? Jakie kroki podejmiesz, aby zapewnić i walczyć o swoje wolności, niezależnie od tego, jak są one zdefiniowane? To nie jest tylko akademickie rozważanie, to wezwanie do działania dla każdego z nas. Dziś omówiliśmy wiele, ale ta debata dopiero się rozpoczyna. Więc zadaję Ci pytanie, które z tych spostrzeżeń weźmiesz i wdrożysz w swoim życiu? Twoje aktywne podejście ma znaczenie, ponieważ pamiętaj, że oczekiwanie na przyznanie praw to sport dla widzów, przejęcie kontroli nad swoim życiem nie jest. Na zakończenie, jeśli to, co dzisiaj odkryliśmy, zapaliło w Tobie płomień myśli, rozważ zostawienie napiwku przez link w opisie. Twoje wsparcie napędza naszą pasję odkrywania przyspieszających prawd naszych czasów. Kontynuuj zadawanie pytań, kontynuuj logiczne myślenie, bo to jest cechą prawdziwie wolnego umysłu. Dzień dobry, panowie. Wyobraźcie sobie, że jesteście w kawiarni lub na przyjęciu i spostrzegacie spojrzenia kogoś. Jest iskra, przynajmniej tak myślicie, ale w miarę jak rozmowa rozwija się, wasze oczekiwania drastycznie spadają. Czy to brzmi znajomo? Sztuka interpretacji sygnałów jest skomplikowana, uwikłana w warstwy niewypowiedzianej komunikacji i, bądźmy szczerzy, w dużym stopniu w nadziei. Ale co byście powiedzieli, gdybym wam powiedział, że rozwiązanie tej tajemnicy sprowadza się do dość prostych sygnałów? Zanurzmy się więc w świat języka ciała. Tak, niemal ponad połowa ludzkiej komunikacji jest niemanualna. Jeśli myślicie, że słowa mają większe znaczenie, nadszedł czas, aby skoncentrować się na cichych wskazówkach, które mogą mówić dużo więcej. Kiedy jesteście z kimś, na kim wam zależy, bacznie obserwujcie otwartą postawę ciała, zaproszenie do swojej strefy osobistej. Oznacza to niezakrzyżowane kończyny, tułów skierowany w twoim kierunku, na przykład. Nie jest to bezpośrednia strzała Amora, która przelatuje w twoją stronę, ale to sygnał, aby rozmowa płynęła. A co z tymi stopami? Tak, mogą one wskazywać na twoje kolejne posunięcie. Jeśli są skierowane w twoją stronę, to pewnie oznacza zainteresowanie. Jeśli kierują się w stronę wyjścia, może być czas na zakończenie rozmowy. Pamiętajcie, że otwarta postawa ciała zwiększa także waszą atrakcyjność. Następnie moc spojrzenia. Kontakt wzrokowy może być elektryzujący, prawda? Zapomnijcie o zasadzie 3 sekund, przedłużony kontakt wzrokowy może być jedynie czyjąś metodą podziwiania was w pełnych ubraniach lub inaczej. Jeśli nieustannie spoglądają na was lub utrzymują ten kontakt wzrokowy nieco dłużej niż zwykle, możecie potraktować to jako sygnał, aby rozpocząć rozmowę. Uważajcie jednak, że chaotyczne przeglądanie oczami może oznaczać, że szukają sposobu, aby uciec, więc oceniajcie sytuację i działajcie odpowiednio.
Porozmawiajmy o niewypowiedzianej bliskości kontaktu wzrokowego. Zanurzenie w czyjeś oczy może być równie potężne jak fizyczna bliskość. Naukowcy mówią, że rozświetla nasze mózgi w podobny sposób. Teraz nie dostaniecie tutaj pełnego seminarium, ale wiedzcie, że jeśli te oczy trwają na was, to jest to warte uwagi informacje. Znacie powiedzenie, że uśmiechaj się, a świat się do was uśmiecha? Cóż, to także subtelny sygnał w sztuce przyciągania. Prawdziwy uśmiech może mówić wiele, więc obserwujcie te małe odgarnięcia warg, może nawet kokieterię przygryzania. Te drobne czyny mogą świadczyć o zainteresowaniu lub przynajmniej otwartości na waszą obecność. I choć może was zdarzyć się patrzeć na czyjeś usta, nie zatrzymujcie się zbyt długo, chyba że chcecie znaleźć się na granicy bycia cierpiętniczym włamywaczem. Czy zdarzyło ci się już poprawiać koszulę, wygładzać włosy lub prostować ubiór, gdy w pobliżu jest ktoś wyjątkowy? To zabiegi pielęgnacyjne, moi przyjaciele, małe, często podświadome gesty, które mówią: hej, chcę dobrze wyglądać w twoim towarzystwie. Ale uwaga, nie wszystkie dotknięcia twarzy są flirtujące, uważajcie na drapanie nosa lub pocieranie szyi, co może oznaczać dyskomfort. Teraz przechodzimy do poziomu dotyku, ta mowa ciała komunikuje się sama. Zauważyliście kiedyś, jak rozmowa może się zmienić za sprawą prostego dotknięcia na ramieniu lub jak lekkie maskanie może wywołać szum sygnałów? Jeśli ktoś was dotyka, to dosyć silny znak, że czuje więź. I nauka potwierdza teorię o dotyku: lekkie dotknięcie może wyrazić przyciąganie. Ale jak zawsze, to jest tańczenie, więc zwróćcie uwagę na ich reakcję. Jeśli są zrelaksowani, jesteście na dobrej drodze. Jeśli się cofają, czas się wycofać. Na koniec, nigdy nie polegajcie wyłącznie na odczytywaniu tych sygnałów. Język ciała to tylko jedno ogniwo tajemniczej układanki, jaką jest ludzka interakcja. Pamiętajcie zawsze o szacunku, a prawdziwa rozmowa jest najlepszą drogą do zrozumienia czyjegoś prawdziwego zamiaru. Dobrze, porozmawiajmy o tym, dokąd wasza nowo zdobyta wiedza może was zaprowadzić. Chcecie opanować sztukę przyciągania? Wiedza to potęga, a nauka interpretacji tych sygnałów jest częścią tego dążenia. Ale nie zapominajcie, że połączenie nie kończy się na odczytywaniu języka ciała. Chodzi o budowanie relacji, pielęgnowanie szacunku i tworzenie wzajemnego zainteresowania, które wykracza poza powierzchowność. Kiedy to badanie dobiega końca, uświadamiamy sobie, jak skomplikowana może być ludzka interakcja. Jesteśmy skomplikowanymi istotami, ale zrozumienie tych sygnałów społecznych może być krokiem w kierunku nawiązywania prawdziwych relacji. Gdy odsłaniamy kolejne warstwy, pamiętajcie, że nie szukacie tylko sygnałów, uczycie się o kimś innym i może nawet o sobie nieco więcej. Teraz przyszedł moment, w którym zachęcam Was do polubienia, subskrybowania i kliknięcia w dzwonek powiadomień. To niewielkie działanie może prowadzić do wielu spostrzeżeń i wzbogacenia Was w poszukiwaniu rozwoju osobistego i opanowania umiejętności społecznych. Podsumowując, podróż do zrozumienia sztuki przyciągania jest długotrwała. Więc miejcie oczy szeroko otwarte, bądźcie ciekawi i szanujcie, a te sygnały bierzcie jako wskazówki, a nie jako dogmat.
I zanim się rozstaniemy, jeśli ten filmik poruszył Was i przedstawiał perspektywę wartościową, rozważcie wyraz swojej wdzięczności. W opisie jest link, gdzie możecie zostawić coś drobnego, aby napędzić przyszłe eksploracje i odkrycia. Teraz chcę się Was zapytać, na które z tych sygnałów będziecie bardziej zwracać uwagę podczas następnej interakcji? Podzielcie się w komentarzach poniżej i kontynuujmy rozmowę. Do następnego razu, tu Max Sterling, żegnam się. Bądźcie czujni, bądźcie szanujący i kontynuujcie nawiązywanie tych więzi.